W dniu dzisiejszym do floty ZGK Świebodzice dołącza nowoczesna śmieciarka trzyosiowa z najnowocześniejszymi systemami monitoringu 360 stopni, które zapewniają bezpieczną pracę i wydajną pracę pracowników ZGK. Będzie ona przeznaczona do odbioru selektywnie zbieranych odpadów komunalnych z nieruchomości jednorodzinnych. Jest to sprzęt z najnowszymi rozwiązaniami technologicznymi, który pozwala na efektywną pracę ZGK Świebodzice. Wespół z nową śmieciarką w Świebodzicach pojawi się ponad 4000 dodatkowych pojemników na zbieranie odpadów komunalnych, w tym 3900 pojemników o pojemności 120 litrów, które będą podstawione do nieruchomości jednorodzinnych. Dzięki temu w każdej nieruchomości jednorodzinnej będą w tym momencie 4 frakcje do zbierania. Oprócz odpadów zmieszanych będzie też pojemnik 120 litrów na szkło, na papier oraz na tworzywa sztuczne. Dodatkowo, wychodząc naprzeciw głosom mieszkańców, zostały zakupione 40 dzwonów do segregacji bio oraz 20 kontenerów na tekstylia. Oprócz tego, dbając też o mieszkańców zabudowy wielorodzinnej, zostało zakupionych 75 pojemników 1100 na papier, 70 pojemników 1100 na tworzywa i 50 pojemników 1100 na szkło. Mam nadzieję, że te inwestycje w proekologiczne działania poprawią wskaźniki recyklingu na terenie Świebodzic oraz pomogą mieszkańcom Świebodzic prawidłowo segregować odpady komunalne. Nieruchomości jednorodzinne w najbliższym czasie w Świebodzicach zostaną wyposażone w 3 takie dodatkowe kontenery spersonalizowane, jeżeli chodzi o herb Świebodzic, jeżeli chodzi o nazwę frakcji, ale dodatkowo na wieku pojemnika zostały w sposób trwały wypalone rzeczy, które należy lub których nie należy wrzucać odpady do danego pojemnika. Mam nadzieję, że to ułatwi segregację odpadów wśród świebodziczan, wzmocni naszą wspólną postawę proekologiczną i przyczyni się do ochrony naszej planety.
Dobry sprzęt ekologiczny, nowoczesny.